Problem depresji wśród młodzieży to już tak naprawdę codzienność. Wiele osób traktuje to jako coś, co było, jest i będzie. Często nie podejmujemy próby walki, żyjąc w przekonaniu, że przegramy. Ale to nieprawda. I dokładnie to chcieliśmy udowodnić naszą inicjatywą.
Chcieliśmy stworzyć wydarzenie, z którym każdy mógłby się utożsamić. Coś stworzonego przez młodych ludzi, dla młodych ludzi. Coś, co pokazywało tym wszystkim potrzebującym, że nie są sami. Tak właśnie się zrodziła idea koncertu charytatywnego Co komu w duszy gra.
Celem koncertu było uzbieranie jak największej kwoty, która została przekazana Fundacji TVN na budowę Centrum Psychiatrii Dzieci i Młodzieży. Pieniądze zostały zebrane nie tylko z wejściówek, ale także ze sklepiku i licytacji, na które wiele osób przekazało przedmioty, które rozeszły się jak świeże bułeczki.
Podczas koncertu swój talent zaprezentowało wielu młodych regionalnych artystów. Od efektownego występu orkiestry po bajecznych solistów. Występy naszych muzycznych przyjaciół przeplatały się z wypowiedziami specjalistów. Wszystko to sprawiło, że nieważne z jaką miną ludzie wchodzili na koncert, wychodzili z niego z bananem na twarzy.
Całe wydarzenie okazało się być wielkim sukcesem. Stworzyliśmy koncert, który zjednoczył wszystkich ludzi znajdujących się na widowni. Wejściówki sprzedały się co do jednej, sprawiając, iż w Ostrowskim Centrum Kultury zapanował tłok, jakiego dawno tutaj nie widziano.
Efekt przerósł nasze najśmielsze oczekiwania. Z wejściówek, sklepiku oraz licytacji uzbieraliśmy kwotę niemalże 14 tysięcy złotych, którą przekazaliśmy Fundacji TVN. Cieszymy się, że mogliśmy dołączyć do walki o tak szczytny cel i że pokazaliśmy, że każdy może uczynić ten świat lepszym miejscem.
I choć pozostało jeszcze wiele do zrobienia, to każde takie wydarzenie jest cegiełką budującą lepszy świat dla osób, w których życiu brakuje barw.
Dziękujemy więc za wiarę oraz dobre myśli. I widzimy się na następnych koncertach, bo jak sami wiecie, nie zamierzamy się zatrzymywać.